Witam, z tej strony Lolastyczny15. Jak widzicie, to jest już nowa seria. Będziemy grać w atak na Pearl Harbor. Najpierw musimy stworzyć... Będziemy grać na razie na trybie pojedynczym. Musimy stworzyć swoją kampanię. Weźmiemy USA. Nazwa. 15. Poziom na razie normalny. Zaczynamy pierwszą misję. Dalej. Tutaj sobie wybierać nie ten zablokowany, ten. Wybierzemy ten wygląd. Teraz musimy troszkę poczekać, bo się nam będzie ładować. O, widzicie, to jest atak na Pearl Harbor. Grudzień 1941. O, zaczynamy. Musimy zestrzeliwać statki wroga. O, właśnie tak. O, już jeden zasnął, dobra. Następnego lejemy. Dobra, mamy drugi. Kurczę, nie trafiłem rakietą. Kurczę, znowu. Ale ze mnie cienki strzelec. Hop. No kurczę. Zestrzel samoloty wroga. No dobrze. O, tego teraz. Hop. Jest, ładnie. Dobra. Teraz, gdzie on jest? Tam jeden. O, tu. Dobra, zasnął. Szukamy kolejnego. Tam dolatują dwa. Kurczę. Dobra, gdzie są wrogie samoloty? O, ten. Leży. Dobra. Hop. Kurczę. Tak blisko nie trafić. O. O Jezu. Te rakiety są chyba trochę zbugowane.
O, dobra. Szukamy szybko, szybko, szybko. Tu jest. Musimy go zestrzelić. Ale ciemno. Uj, odbiłem się od niego. Dobra, zasnął. O tego, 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 szybko. Gdzie on jest? O tam, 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 tam. Nie mogą nam zniszczyć tych statków. No i oczywiście mnie nie mogą. Bo inaczej będziemy mieli po misji. Gdzie to tutaj? Jest! W końcu. Tu jest jeszcze jeden. Tu, tu, tu. O! Jest. Znowu? Jeny. Nie mogą nas zestrzelić. Tych zbiorników, które są na mapie tam. W lewym dolnym rogu. Oho, obstrzeliwują mnie. Łup. Jest! Ło! Ale szczęście. Prawie żeśmy się wywalili. Tu jest kolejny. O, już mnie obili ostro. Jest. Tutaj kolejny. Hop! No Jezu. Jest. Dobra, trzeba kolejnego zestrzelić. Jest. Dobrze. Teraz tego. Teraz. O, tu, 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 tu. Czekajcie, jeszcze trochę nie ogarniam tego latania. O, tu jest. O Jezu. Jesteśmy strasznie osłabieni, ale damy radę. O. Jest to jeden wróg. A co się będę? No jeny. O, ale szczęście. No znowu, no proszę. Trzeba wymierzyć. Fire! No kurde. Ło. Zaraz chyba umrę.
Nie można latać tak nisko, bo się zaraz wywalimy. Jest, dobre. Kolejnego trzeba. Trzeba teraz tamtego. No kurde, co z tymi rakietami? Teraz tego szybko. Dobra, teraz tego. Jest. No znowu! <laughs> Jest. Ale mnie obstrzeliwują! Te Arizony chyba szybko padają. Oto właśnie te. Został zatopiony. Zaskoczyli nas, zrobić co naszej mocy, piloci. Zestrzel pozostałe samoloty wroga. Jak dam radę, to zestrzelę. Jest. Aj. Jest. Został. Teraz tego. Hop. Aj, niedobrze. Kurczę. Jednak z rakiet chyba trzeba z bliska. Jest. Dobrze. Jeszcze jeden. A, pięknie.
Trzeba wymierzyć. No Jezu. Jest! Atak już się zakończył, ale ponieśliśmy ciężkie straty. Misja wykonana. Dalej. Misja wykonana, jak widzicie. No to już chyba na tyle w tym odcinku. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.